Witam Was, kochani, Tarocistka Elleria. Teraz opowiem Wam o numerologicznej dziewiątce. Numerologiczna dziewiątka tak naprawdę kończy nam cykl związany z tymi wibracjami numerologicznymi. I nie ma, nie jest to bez znaczenia, ponieważ osoby, które mają właśnie taką e, wibrację w swoim trzonie, czyli w swoim, w swojej drodze życia, albo mają dużo tych wibracji, e, one są bardzo altruistyczne. To są osoby, które tak naprawdę już bardzo mocno duchowo są rozwinięte. To są osoby, które z poprzednich wcieleń już mają taką wiedzę i taką informację dotyczącą e, i wiedzy tajemnej, e, i wiedzy dotyczącej otaczającego wszechświata, że one doskonale już pewne rzeczy wyczuwają. To kolejna wibracja bardzo duchowa, kolejna wibracja, która ma dużą intuicję. I to właśnie dziewiątka jest taka dojrzała. To właśnie dziewiątka jakby ma już takie kompletne wnętrze. Po to, by móc pomagać innych, ponieważ jej mądrość, jej zaangażowanie w różne projekty bywa bardzo doceniane. Osoby, które posiadają taką wibrację, są to bardzo altruistyczne osoby, które są wrażliwe na cierpienie innych osób. One są pełne miłości w stosunku do swoich bliźnich. To są osoby, które nie dość, że mają duchową intuicję, to bogate wnętrze, ale one doskonale wyczuwają emocje innych ludzi. Czasami się nawet zdarza, że one potrafią czytać w myślach. To właśnie ta wibracja dziewiątkowa, to taka energia, powiedziałabym, kosmosu, wszechświata, sił wyższych, która otwiera kolejne bramy do zrozumienia takiej ludzkiej egzystencji. To osoby, które są bardzo, poświęcają się innym, one są bardzo wyczulone na te potrzeby innych ludzi i na odczucia innych ludzi i one są znawcami ludzkiej duszy. Bardzo dużo osób, które znajdziemy właśnie z wibracją dziewięć, to doskonali psychologowie, to przewodnicy duchowi, to pedagodzy, to osoby, które są takim wsparciem dla, dla innych. To osoby, które posiadają niesamowity dar obserwacji, niesamowity dar empatii i to one potrafią odnaleźć się w każdej sytuacji i w każdym środowisku. Potrafią doskonale, dzięki temu, że posiadają taki dar obserwacji, wejść w środowisko i to przychodzi u nich automatycznie i wiedzą, w jaki sposób mają się dostosować, w jaki sposób mają się zachować, żeby po prostu kogoś nie skrzywdzić. To też wibracja, która nie lubi samotności. To jest dla niej bardzo ważne, żeby jednak przebywać wśród ludzi. To ludzie dają jej właśnie takiego kopa do działania. To jest właśnie wibracja, która odnajduje się na polu towarzyskim, która potrzebuje nowych przeżyć, która potrzebuje nowych pomysłów, która jest zadaniową wibracją, która kiedy kończy jeden projekt, zaczyna drugi. To osoby, które bardzo kochają, bardzo kochają badać zachowania innych ludzi. Lubią badać, jaki wpływ też ich zachowanie ma na innych. Wykorzystują to później do pomocy innym ludziom. Ten dar, którą, którym jest właśnie ta intuicja, to badanie w myślach, czytanie w myślach, czy to badanie, analizowanie czyjejś duszy i ludzkiej egzystencji, pozwala im pomagać wielu ludziom. To osoby, które mają bardzo bogate wnętrze, mają poczucie humoru, lubią błyszczeć w towarzystwie. To doskonal-, doskonali rozmówcy, to doskonałe osoby z taką wielką elokwencją i bystrością umysłu. To osoby, które pracują z ludźmi, które pracują, którzy pracują dla ludzi, są odważne i mają zawsze szlachetne pobudki. To osoby, które potrafią pomagać innym, bo wierzą w sprawiedliwość i mają, naprawdę wierzą w ideały. One są na tyle altruistyczne, że poświęcają swoje życie właśnie w różnych instytucjach charytatywnych, pomagają osobom niepełnosprawnym, pomagają osobom biednym, chorym, takim, które, którzy tej pomocy, tej pomocy potrzebują. Nie znoszą mm, takich sytuacji, kiedy ktoś wykorzy-, wykorzy-, kiedy ktoś wykorzystuje ich tą dobroć w niesłusznej sprawie. I tutaj bardzo mocno się buntują. I to, i to powoduje, że wycofują się z, z tej aktywności. To osoby pełne współczucia i zrozumienia, ale ponieważ bardzo często kierują się w życiu pewnymi zasadami, to wypracowały sobie w toku i tych inkarnacji, i tej swojej altruistycznej postawie taki, taki kręgosłup moralny. Czasami bywają niezrozumiałe, czasami ludzie śmieją się z ich ideałów, czasami uważają, że takie pobłażanie innym albo taka zbyt altruistyczna postawa po prostu ich wykańcza, po prostu nie daje im takich profitów, jakie mogliby osiągnąć. To indywidualiści, oni mają silną potrzebę kreowania rzeczywistości.
Oni wierzą w swoje normy postępowania i bardzo często nie zgadzają się z ogólnie przyjętymi normami. Oni się wycofują z tego świata zewnętrznego, nie kierują się zasadami narzuconymi przez władzę, przez państwo, przez społeczeństwo, przez jakieś grupy. One po prostu tworzą swoją własną hierarchię i on, one same budują te zasady w oparciu właśnie o wysokie poczucie sprawiedliwości, o empatię, o tą dogłębną analizę, którą nauczyły się w toku też swoich lekcji e, karmicznych. One bardzo często też, ponieważ patrzą na ludzi e, tak idealistycznie, to bardzo często ludzie ich zawodzą. Bardzo często e, bywają rozczarowane postępowaniem ludzi i nie potrafią się z tym pogodzić. Ta ich nadwrażliwość, którą też posiadają w sobie, ona tak jakby nie pozwalała im pogodzić się z pewnymi rzeczami, które wokół nich się dzieją. To osoby, które będą na pewno odnajdywały się na arenie właśnie charytatywnej, tak jak już powiedziałam. One będą pracować na rzecz społeczeństwa, one się tam odnajdą. One będą dobrymi właśnie psychiatrami, psychologami, opiekunami i tak dalej, i tak dalej. Ale to też doskonali mówcy, to też doskonali filo- filozofowie, to też osoby z ogromną duchowością, intuicją, z jasnowidzeniem, z darem jasnowidzenia, z takimi zdolnościami parapsychologicznymi. To bardzo często też kaznodzieje, to też duchowni, to też przewodnicy właśnie tacy duchowi. Dziewiątki czasami posiadają też drugie oblicze. Co to, co, co, co to znaczy? To znaczy, że zdarza im się być, przez to, że wierzą w pewne rzeczy tak mocno i są przekonani o, te, o tej swojej sprawczości, o tym, że to jest dla nich bardzo ważne, stają się autorytarne. Narzucają innym swoje zdanie, bywają kłótliwe, zbyt mocno chcą przekonywać innych ludzi do swoich racji. Czasami niestety, kochane dziewiątki, a, a tak, niestety, tak niestety jest, one są takie uparte, one są takie nieprzejednane, będą zaciekle bronić swojego zdania, czasami nie zważając, nie zauważając, że inni też mają coś do powiedzenia. Dziewiątki mają ciekawe poglądy na świat. Dziewiątki również czasami mają taką taką zdolność doszukiwania się problemów, gdzie ich nie ma. Ale to wynika właśnie z tych, z tych, z tej chęci analizy wiecznie i wszystkich i wszystkiego. E, pamiętajcie, kochane dziewiątki, że nie trzymajcie się kurczowo drobiazgów, nie analizujcie wszystkiego, e, bo świat mm, nie jest tylko szyty na, wa- na waszą miarę e, i że inni również mają prawo, prawo do wyrażenia swoich e, poglądów. Bardzo często y, dziewiątki odnajdują się też na przykład na wyższych uczelniach. Bardzo często y, pracują z osobami, y, z osobami powiedzmy z takiego y, świata y, wyższych sfer. Chodzi mi tutaj o, o te osoby, które na przykład są powiązane z nauką. One kochają takie towarzystwo, ponieważ są ciągle y, głodne wiedzy. Kochane dziewiątki, czasami zdarza Wam się uciekać od rzeczywistości. Czasami też macie taką tendencję do tego, że jeżeli ktoś się z Wami nie zgadza, to Wy zamiast rozwiązywać problem, po prostu od niego uciekacie. Pamiętajcie, że to nie jest dla Was dobre, ponieważ i tak będziecie analizować ee, wszystko, co się wydarzyło. Natomiast to właśnie tylko i wyłącznie konfrontacja da Wam ten spokój i to tylko konfrontacja da Wam taką, takie zrozumienie sytuacji, która się na przykład wydarzyła. Kochane dziewiątki, dobra rada dla Was, ponieważ w życiu e, takim, w takich sferach uczuciowych, w życiu miłosnym e, bywacie trochę zagubione. Bywacie zagubione, ponieważ w poprzednich wcieleniach e, byliście samotnikami, byliście takimi mnichami, którzy zgłębiali te, te e, księgi. Natomiast brakowało Wam takiej relacji z drugim człowiekiem. I to właśnie tutaj po to przyszliście, jako ta dziewiątkowa wibracja, żeby nauczyć się um, relacji partnerskiej. Pamiętajcie o tym, żeby przeglądać się gdzieś tam w lustrze swojego partnera, ponieważ to on będzie Wam dawał dobre wskazówki. A Wy niestety będziecie budować ten związek tak jakby od początku. Musicie przejść wiele lekcji, żeby nauczyć się dopuszczać innych do głosu, żeby okazywać uczucia, żeby nie chować się, żeby nie być kłótliwym, czasami wybuchowym i czasami, żeby docenić swojego partnera. Także kochane dziewiątki, zwracam Wam na to uwagę, natomiast dziękuję Wam serdecznie za to, że jesteście tak cudowną, empatyczną, altruistyczną wibracją. Bez, bez Was ten, ten cały szereg wibracji numerologicznych po prostu zwyczajnie nie miałby sensu. Pozdrawiam serdecznie.